Idź Phobos i ten.
Dobra, ale przyjaźnie, przyjaźnie o serwerze.
Phobos, odsuń się.
Jolka, dawaj przyjaźnie o serwerze, dokładnie, no.
Przyjaźnie o serwerze? Jest głośno czy nie? Kurwa, to, to przyjaźnie czy o serwerze?
Serduszka, serduszka. Serwer przyjaźń.
A, a ile płaci, ile płaci, probosz, ile płacisz?
Dawaj.
Bo nie, nie wiem, nie, nie wiem ile mogę powiedzieć dobrego, a ile
Jeszcze nie, ale dużo, dużo.
<laughs> Ej, dobra.
złego. <laughs>
W sumie dobre teksty. Ej, ziompel, ten serwer był od ciebie pierwszy. Ej, kurwa. W sumie proste wersy. Top jeden serwer na całej Polsce leszczy.
Ej, top jeden serwer, gadka chora, nie musisz mi o tym mówić, na Itanosie miałem tutora i to jest proste, yo. Tutora, rura, nie. Tutera, twoja tura.
Ej, w sumie miałeś tutora, tak jak Donkey i przegrał doktorat. Ej, w sumie, ja to <laughs> robię na wersa. Ej, ziombel, kurwa, Donkey, stąd wypieprzaj.
Te kurwa naoglądały YouTube'a.
Ej, Donkey, wchodzę w dobrą opcję, masz coś z nim wspólnego, bo grasz na koncie z osłem i to jest proste, yo. Ej, wchodzę na bicie, a walenie konia jedną ręką też sobie współdzielicie?
Ej, w sumie ja nie będę się już obrażał. Erubin serwer, kurwa, ziomek, wypierdalaj. Ja pierdolę, co się tutaj dzieje. Serduszka, proszę was, bo kurwa jestem aniołem.
Ej, na podstawie twojego współpartnera gram do bitu, można nakręcić paradokument szantażowanie na TeamSpeaku. Ej, dobra, nie no, freestyluję, ja już pokojowo lecę, wyjebane mam, żartuję.
Jo, kurwa. Jo. Ej, w sumie, wyjebane mam, żartuję. Ej, ziomek, kurwa, bo cię tutaj poruszę. Ej, w sumie, to są teksty na bitach. Wiesz, o co chodzi, stoi cały Erubin na bitach.
Dobra, jedyne co poruszasz, kurwa, gram na sztosach, to kurwa, nie wiem, spot na mapie Wispa i Thanosa i to jest proste, yo. Jesteś marną fają, tak tutaj grają, oni tylko przed tobą opadają.
Ej, w sumie wyspa i Thanosa. Ty na kurwa wódz, wodza orków się na no... Kurwa! <laughs> I chuj! Ja pierdolę.
Ej, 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 jak wódz orków ci zajebał, kurwa, ja spłacam długi.
Idź chuj, zjebał.
To miałeś noc w muzeum z maczugą tabalugi i to jest proste, yo. Ej, jadę ziomal, prawy masz na imię Kuba, więc Jakubie zrób mi loda.
Ej, w sumie, ja nie prawys. Jak kurwa ci pierdolę lewą ręką. Ja pierdolę, ale wers mu wjechał, nie? <laughs> Nie mogę, kurwa.
Ej, gram na sz... Gram na sztosach, C S M, jego ulubiona mapa Góra Sochan. I to jest proste, to będzie szczere. Jadę frajerę, nie wiem, jebsę Nemerę i to jest proste, yo, jadę tutaj kurwę.
Ej.
Tylko Nemerę zbiję z takim chujowym ekwipunkiem i to jest proste, yo, to jest dobra opcja, zanim starem możesz sobie założyć gildię, kurwa, topka.
Jo. Ej, topka, w sumie dobra sprawa, ja zakładam gildię P L N, wypierdalaj.
Roxa, Roxa!
Ej, ziomek, to będzie teraz szczere. Wiesz, o co chodzi, ty kurwa walisz ciągle herę. Ej, ziomek, kurwa proste wersy.
Ej.
Proszę się nie odzywać, bo kurwa stoję kurwa pomiędzy. Ja pierdolę, proszę cię o coś. Wypierdalaj z Rubina, idź na nodie, ziomo.
No, ja pójdę na Nodię, gadka szczera, a ty lamusie wypierdalaj kurwa na P L a. I to jest proste, yo, to jest zwykła kurwa, masz rozjebany dupę jak kebab, wypierdalaj na serwer Turcja.
Jo, dobra Turcja, ty masz rozjebaną dupę, to jest układ.
Idź na Nodię, to jest gadka szczera, dlaczego w gildii mam frajera?
Ej, gram na nutach, jesteście tak chujowi, że nie wiem, którego mam zacząć słuchać i to jest proste, yo.
Ty, ty chłopie.
Wy P L N-y z blikiem, my współczesna gildia, więc kurwy płacimy blikiem.
Ej, to niezłe, kurwa, Aimstar był założycielem, przejęliście to i spierdolę, sp- kurwa mać, miesza mi się wszystko, pierdolę.
Ej, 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 dwa słowa od, ode mnie. Prawy z cfelu.
O ty korolko, ty
Ej,
Straciłeś gildię.
pedale.
ej, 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 twój współgracz się wyrucha na hajs, jadę ziomek. Jedyne co ci się miesza to kurwa odgrania z nim w głowie i to jest proste, yo.
Ej.
I jesteś zjebem i odsłuchaniu farmazoniarze kurwa w jebanym M jeden.
Yo. Ej, w sumie patrz na to, wyjebali mnie z gildii. To co, bliki, przyjmujecie do gildii? Ej, kurwa!
Hej, hej.
No i rozjebane, kurwa, elo!
Dobra, lecę na prawica.